Siemanko, witam was w moim drugim odcinku z Hexxita. Dołączył do nas dzisiaj, jest ze mną Biały, który jest w ścianie. I ze mną jest dzisiaj?
Dawid 556.
Dołączył do nas, o. No, siema.
Siema.
O łapą. <laughs>
Jesteśmy aktualnie w piramidzie, trochę już się wykoksiliśmy, mamy katbucy nawet. Aha, Dawid, mam dla ciebie itemy. Zatkaj tą dziurę.
O.
On ma dirta.
Nie mam!
To. Teraz się będziesz mógł bić z Prolakiem. <laughs>
Hehehe.
<laughs> Chyba nie.
A kurde, czekaj, wezmę.
Odcinki postaram się robić jak najczęściej, bo spodobał mi się Hexxit, szczerze mówiąc. My jesteśmy aktualnie w jakiejś dziwnej piramidzie. Za chwilę wychodzimy i idziemy do Battle Towera, nie Prolak?
Czekaj, już robię.
Kurde, nie mam bloka. A!
Wziąłem sobie ziemniaka. <laughs>
Trującego.
Tak.
Dobra, Prolak, wychodzimy z tej piramidy?
Tego wziąłem. 384. 308 4.
What? Prolak.
Co?
No, gemie! Bez gema.
A ja mamy. Ja sobie
A!
What?
próbuję.
Wiesz co, Dawid, uważaj trochę.
Ol. <laughs> Dobra.
Bo tutaj są mimiki.
Jakieś mimosy czy jakoś tak.
Nie wiem, po co ja to biorę, ale dobra. Backpacka sobie.
O, tam jest jakaś skrzynka.
Próżnię trochę. Nie wiem, co to jest, ale zobaczymy. Dobra.
Au.
Prolak, wychodzimy z tej piramidy. Prolak, wychodzimy.
No wychodzimy.
No to czekaj, muszę się...
Idę spać.
Dajcie mi kilo.
Chodź tu, Dawid. Musimy wyjść stąd. Tu już jest chyba...
Bo poszedłem spać.
Wow! Iau! Au!
Jak zrobić do rewolwera tego?
No, żelazo i ten, i flint. Nie, żelazo i żwir chyba.
Ale jakoś...
Mumia! What? To jest o, Enderman, ja się wcale na siebie nie patrzyłem. Dwa Battle Towery, dobra, ja idę Battle Tower.
Ale tego zabiłem.
Co?
P. Black Lord. Co to?
Tepłeś mnie? Boże, tepłeś się?
Edzio!
Edio. Edio.
Gdzie on?
Edio. Ej, dobra, chodźcie do Battle Towera.
Ej, tu na pewno nie ma, bo tu jest pełno etków.
Dawid... Co?
Tu jest pełno etków.
Czemu?
O, patrz, to jest... W jednym miejscu dwa etki są.
Ja go nie zabiję. Dobra, chodźcie do Battle Towera.
O, haha.
Dobra, ła! Czemu ja nie idę na górne piętro?
No właśnie, górne piętro. O, moje buty. Ręki.
Ała, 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 ała. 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 Macie może jedzenie?
Ale wiesz, że z tym bossem długo nie przeżyjemy, bo nie mamy koksów.
No.
Wiem. <laughs> No trudno.
No to.
A,
Można spróbować.
A ja...
zginę zaraz.
I ty przecież ja mam ogniste strzały. I te zatruwane.
Pół serca.
Dawid, gdzie ty idziesz?
Uciekam.
Do bossa.
Mam pół serca.
Nie ruszaj się! Nie ruszaj się!
Mam pół serca.
<laughs> Genialni jesteście. Prolak tepnij.
A!
A!
<laughs>
W twoich itemach jakby coś. <laughs>
Battle Tower! Ej, nie mam życia.
Mówiłem, żeby się nie ruszać. A tu jak tam?
Co tak wali piorunami?
To on. <laughs> Uciekaj!
Gdzie on jest?
Uciekaj, Dawid.
To jest enchantowany?
Holon.
Ej, on jest enchantowany?
Nie wiem, czy on jest enchantowany, ale ja uciekam.
Macie łuk? Macie łuk jakikolwiek.
No, to... Nie serca.
<laughs>
Ała. Nie, zadam. Nie, dednę. Ja zadam. Pół serduszka. O.
Biję szkieleta z łapki.
Ja sobie.
<laughs>
No, idę do Battle Towera.
Mam coś dla ciebie. Chcesz to?
Gdzie jest ten gościu?
No.
Gościu!
Okej. Muszę najpierw znaleźć to.
Ej lol, ten gościu mnie nie widzi.
Poczekaj.
Jest lag, czy mi się wydaje?
Nie.
Ja chcę, żeby ten Battle Tower mnie widział.
Au. <laughs>
<laughs> Udusił się w ścianie.
Co moja udusiłem w ścianie, że mam tam homa.
Ej no lol, Battle Tower mnie nie widzi.
Gdzie są moje klucy? Klaubucy zgubiłem.
Ja się tego Battle Towera boję.
Klaubucy zgubiłem.
Ej, ten Battle Tower mnie nie widzi.
Chyba boss Battle Tower. Tego, ten, o, moje klaubucy.
Ej, jak ja mam... Gościu! O, on jest jakiś dziwny. On śpi na stojąco. Halo? Prolak, ściągnąć go na dół?
Chcę, może ściągnąć.
Dobra, 3, 2, 1. Battle Tower Golem! Aaa!
O! Słyszałem.
No właśnie <laughs> ja to widzę. A!
A ja sobie wziąłem czwórkę tak jakby coś. Tam się odbiłem.
No niszcz ten Battle Tower, że... Lol, on się sam bije. On się sam zabija. Ej, Prolak, ogarniasz, że w niego szkielet strzela?
Mhm.
<laughs> Szkielet go zabije. Dzisiaj chciałbym znaleźć wulkan w tym odcinku, ale wiesz. A! Wulkan. LOL!
Macie jedzenie?
Prolak?
Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj.
Ej, Battle Tower zabił... Battle Towera zabił ten szkielet. Już go nie ma.
Patrz, jaki on zaraz jest wykokoszony, to widzisz?
Macie jedzenie?
Łapie pytanko. No, zebrałeś. Oddaj mu. Nie, czy mu wystarczy dwa.
Łap, Dawid.
Czekaj.
Aha, Prolak, tam były diaksy. Złoto, ja idę kopać złoto. Aha, Dawid, na tamtym biomie jest nasz domek, niedługo tam zobaczysz. Tam, o, na tym drzewie.
Aha, czekaj tylko.
Miau. Ja idę zebrać sobie złoto. I zabić armadillo. Nie.
Ja chcę chyba zrobić enchant.
Co to jest? Nie!
Jaki macie render?
Au!
Ja mam daleki.
Ja mam daleki.
Czy... Jak? Ja mam chyba teraz na normal. Biorę sobie. Dobra, mam.
Czemu ja się respię pod ziemią? Powiedzcie mi to.
O, lol. Tu nie ma Optifine.
No nie ma opcji fajno, niestety.
Powinien być.
Set home. Okej.
Nie. Dosięgnę. Prolak, właśnie zróbmy Twilight Forest już. <laughs>
No spokojnie, dopiero zaczęliśmy serię. Dopiero są dwa odcinki.
No wiem, ale... Czemu ja się złoto buduję? Ale dobra. Dosięgnę to. Jej. Jeszcze jedno.
Gdzie wy jesteście?
Ja?
Znaczy jeszcze nie ma dwóch odcinków, bo jeszcze ktoś nie wrócił.
No, jeszcze nie wrzuciłem.
No właśnie.
Dobra. Zebrałem złoto. Ej, wiecie co? Chodźcie już może do bazy.
Ja tu jestem już.
W bazie?
No.
Aha. Wiesz co, ja chyba sobie poskaczę trochę po świecie, bo ja tu widziałem wulkan, a więc ja tam... Ja dzisiaj chciałem iść ogólnie do wulkanu.
Nie.
Ja do wulkanu dzisiaj chciałem iść. Ja sobie chyba ten...
No se pójdziesz. Ja nigdzie nie idę.
Ja sobie chyba ten, przywłaszczę armadillo jednego. Fajny.
Ja nie mogę się tepać.
No nie ma uprawnień.
Co?
Nie masz uprawnień.
Ała! To jest znowu ten robak. A!
Ja tylko mam te uprawnienia, żeby się tepać.
Co?
Ja tylko mam uprawnienia, żeby się tepać i was tepać.
Au! Au!
To powiedzcie i was tepnę.
To mnie tepnij.
Ała.
Nie to biały Dawid masz.
Wow.
Nie, ja się do ciebie tepłem. Odwrotnie.
Ale jest.
Co? Ja nie mam.
Prolak? Prolak!
Co?
No. Ofnij deszcz.
Czekaj, to może być.
No, dalej mam.
No to chwilę się wyłączę.
O, już się włączył.
To ja chciałem. TP Dawid biały.
Jej.
Mam cię tepnąć?
No.
Okej.
O.
Ja na razie nie chcę, bo zbieram sobie krzaczki, jestem na fajnym biomie. Jej.
No, co by tu?
Ja chcę zrobić egga.
Macie Cloud Boots jeszcze?
Nie.
Ja mam dużo złota, więc wiesz.
Też mam sporo złota, ale mi się kończą klubów. Nie. Muszę.
Ja mam tu jakiś zniszczony domek.
Chodź, Dawid.
Dziwne. Dobra. I mam fajny biom, szczerze. U, co to? Nie, ja się tu boję wchodzić. Co to jest? Dziwna dziura.
Pęta się robi.
Na dole są wyspy slajmowe. Czekaj, ja tu gdzieś widziałem góry. Chcę iść na... Co ty masz, zombie? Zombiaczku. O.
Co ty robisz?
No.
Laga mam.
Prolak, czy cię ostatnio zabił zombie? Je, ma wulkan, ma wulkan. Nie, ja tu nie wchodzę, ja tu nie wchodzę.
A ja mam laga.
No to mogę ci nie depać. <laughs> Bo ci właśnie tepłem.
Prolak chyba ma wulkan.
Poczekaj.
Dzisiaj ogólnie chciałem iść do wulkanu, tak jak mówiłem.
O, 70 FPS-ów. Ej, czy nie ma laga?
Wy też macie laga? Ej, wyrzuciło mnie.
No, chyba jest tak.
Też ma laga.
No.
Mnie wyrzuciło.
Chyba w Weiser. Ja zrespiłem wulkan, a więc wiesz, nie dziwcie się.
Nie ma.
Prolak?
Co?
Ja zrespiłem wulkana, więc się nie dziw.
<sighs> No to... To chwilę sobie poczekamy.
<laughs> Nie, to jest coś większego. No, tak jak myślałem.
Wywaliło serwer.
Ta.
No.
A nadal jestem, ale okej.
To wyjdź z serwera, po prostu.
Okay.
Przepraszamy, że nam wywala, ale... Jak się respi coś wielkiego, to nie mamy na to wpływu.
Ale... No.
Internal server error.
No.
Piszę.
Prolak.
Bo wyszłem.
Aha.
A nie miałem kluczy spodni? A nie miałem kluczy w spodni? W spodniach? Nie wiem.
O Boże. Prolak?
Tam.
To ten, fajny serwer.
Spokojnie. Właśnie crashło mi tego. Minecrafta.
Aha. To nie wiem, czy to będzie na tyle, ale... To poczekamy.
No, chwilę, poczekajcie. Już mi się włącza.
No to spoko. Czyli jeszcze nie przerywać odcinka.
Przerwy jest 30.
Co?
Jak będzie 30.
To ten, zakończamy, tak?
No.
O, spoko. A czekaj, przy tym wulkanie, jak dojdę do tego wulkanu, to się do mnie tepniecie i tam.
No.
Ale to nie, to musiał być wulkan. Ja weszłam na jakąś mega dużą górę i tyle. Weszłeś?
Czekaj, Mojang.
No. Czekaj, sprawdzę, czy się nagrywa. No, a czemu ten serwer nie działa?
Dobry obraz. Dobry obraz.
A. Włączasz serwer?
No już włącza mi się Minecraft.
A, spoko.
Okej, już włączyłem. Czekaj. Jeszcze nie.
<clears throat> Spoko.
Teraz.
Działa? O, działa, dobra.
No.
<clears throat> Ej, ja chyba musiałam zrespić coś wielkiego, nie?
Chyba tak.
O. Uuu, tu jest lawa pod ziemią. A, to dlatego szkielet. Dobra, ja już tam wchodzę na górę. Zobaczymy, co tam jest. Ło, widzę na minimapie wulkan fajny.
Kupię mięso.
Co?
Mięso.
<clears throat> A, spoko. Masz mięso na obiad, tak?
Tak.
Aha.
Kurczaka.
Mhm.
To ja też jem kurczaka.
Co?
Teraz jem kurczaka.
A? Dobra, to... Ło, epicki wulkan. Ła. Dobra, wiesz co, może tutaj zakończę już odcinek. Dawida wywaliła, więc skończymy bez niego. Pewnie też by się chciał już żegnać. Dobra, Polak, tepaj do mnie. Tu już skończymy odcinek.
Czekaj.
Co ty robisz?
Wiem.
Mhm. Ło, wieża! Wieża. Przydałby się Optifine. Serio. Slime, wyspa. Czekaj, tam widzę jakieś na minimapie. Ło, ja tam idę w następnym odcinku. Nie, w następnym odcinku sobie zaplanowałem Twilight Forest. Kurde, po co ja to mówię? Dobra, nieważne. No, to po Twilight Forest będzie niespodzianka. Specjalnie. <laughs> Dobra, Prolak, tepaj się do mnie. Jak tyś tutaj przylazł?
<laughs> Jest magiczny.
Znalazłeś to?
Tak.
Wow. Kurde. Ała! Mieliśmy skoczyć ten. Skąd ty w ogóle masz taki ten? No nie, nie dobijaj mnie.
<coughs>
Nie! <laughs> Biały, zlituj się.
Jestem Steve.
Au!
Mówiłem ci, że jestem Steve. Na serio chcesz to skończyć śmiercią?
Nie.
No to mnie zostaw.
Dobra. <laughs> To mi, przestań mnie bić.
Okej.
Nie! Nie!
<laughs>
Jakiego miałem farta? O, fu, dobra. To kończymy ten odcinek w końcu, czy nie?
No. Zostawaj tutaj.
Dobra. <clears throat> Dobra. Komentujcie, subskrybujcie. Czerwony magiczny guziczek. Biały pożegna się. Zginąłem.